Widzowie, zobaczcie, co się stało. Z- zapomniałem tutaj zapalić światła i creeper się zrespił i wybuchnął. Zabił wszystkie moje kury, zostały tylko dwie. Wszystko umarło. Cała moja praca i jeszcze zniknęły jajka, muszę szybko to zabrać. Siedem kur przepadło. Koty miały je pilnować. Nie zrobiły tego. Creeper się zrespił. Jestem w żałobie. Basia nie żyje. Co teraz począć? Muszę je rozmnażać na nowo. Smutne. Na pocieszenie możecie zostawić lajka, subskrypcję, to pomoże. Uczcicie pamięć Basi. I możemy nazwać tą kurę, ta, która właśnie pcha mojego kota, Basią dwa. Tak. Nie wiem, co ona robi teraz, Moonwalka, nieważne. <laughs> Basia nie żyje, nie powinienem się śmiać. Muszę naprawić im zagrodę. Podłogę, sufit. Głupi creeper. Wszystko przez niego. Dobra, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Max Pro. Jak widzieliście we wstępie krótkim, wybuchł mi creeper w domu. Zabił wszystkie kury. Baśkę przede wszystkim, ale nie można się tym przejmować. Dzisiaj mój plan to Nether. Tutaj enchant jeszcze muszę położyć, zrobić jakieś miejsce dla niego. I mam dwudziesty szósty poziom, to może nam się uda dzisiaj już coś zenchantować. Ale mam bardzo słabą zbroję, więc już sobie stworzę nową. Pyk, klata. Łe, nie zebrałem. Dobra. Spodenki. Buty i hełm. Świetnie. Ja sobie... Yy, yy, tą skrzynkę ogólnie muszę przenieść, bo jest cała usyfiona. Ale to sobie położę tutaj. O, na samym środku. No i widzowie.
Moje kury już powoli próbują dojść do siebie po nieszczęsnym wypadku. Ale dzisiaj portal i nether. Ale najpierw spróbuję, czy mogę je już rozmnożyć. Chcecie jeść? Kuroczki? O, mogą już, świetnie. Dobra, no to powracamy do mojej armii. No i teraz portal. Tylko trzeba znaleźć dobre miejsce na portal. Myślę, że w domu. Eee, tutaj nie. O Jezu, co tu się stało? Nie wiem. Jest czarna magia. Myszka mi się wygięła. Nie wiem, co się stało naprawdę. Dobra, stawiam tutaj. Zrobimy go o jeden dalej. O. Przyszedł czas, by odpalić portal do Netheru. Jest wielkie przejście. Dlatego idę ubrać nową zbroję. O, o, o. Tutaj była nowa zbroja. Nie chciałbym umrzeć, więc zostawię tutaj diamentowy kilof. Co mogę zabrać, a czego nie? To sobie odłożę, się zużyję kiedyś, biorę nową. Biorę miecz. Zrobię kilof. Wiaderka nie, nie są potrzebne na lawę. A kto widział, ale w Minecrafcie jeden szesnaście, w nowym już yy, snapshocie do tej wersji, będzie aktualizacja Netheru. Znaczy już można nawet grać na tym. I ona jest prześwietna, naprawdę. Jakbym był większym youtuberem, to bym robił od razu przegląd tej aktualizacji, bo jest kozacka. Um, teraz biorę to, to, troszkę kobla się przyda, może nawet więcej. Stak cały zabiorę. Jako że jest noc, to idziemy na przygodę. No to widzimy się w Netherze. Dobra, jesteśmy w Netherze. Od razu mam piasek dusz. Widzę pierwszy kwarc. Mały lag, renderuje się teren. Sobie od razu wykopię troszkę tego piasku dusz. Przynajmniej nie będę musiał się martwić o farmę brodawek.
Okej. Kwarc, lawa się zlewa, wylewa. Super by było znaleźć twierdzę na samym początku. Zapewniło mi to dobry start. O, pierwsze pigmenki. No nie wiem, nie wiem co... co... O jest, gaz do mnie. I weź to odbij. No szczel. Śmieciu jeden. Nie mam łuku, ale i tak cię pokonam. No i teraz nie szczeli. Jakbym podszedł bliżej? Najbliżej, jak się da? Nie widzi mnie. Na PlayStation dało się tak odbijać, ale na kompie niestety to chyba nie działa, choć nie wiem. No strzelaj. Łe tam. Cień z ciebie. Ja bym wygrał, wie o tym. Dlatego się boi. I co? Gdy się odwróciłem plecami, to strzelasz? Ja chcę sobie wykopać normalnie kwarc. Przyda mi się. Właśnie, mogę na niej wylewelować i będziemy enchantować diamentowy kilof na trzydziesty level. To jest plan. Muszę... No i strzelę, gdy się nie patrzę. Byś się, byś stał w miejscu, bym cię trafił. Blisko. No, no prawie. Tu. Kurde, co za cham. Byś trafił lepiej, to bym odbił, kurde. A nie za mnie. Co mi po takiej kulce? Oła. Nie oberwałem, a to była dobra kulka. I znowu oberwałem, a to była dobra kulka. No kurde. Teraz nie mogę odbić jakoś. Tam. Prawie. Jest! Zabiłem go. Ale nad lawą. No to gówno. Już myślałem, że pigment do mnie biegnie, by mnie zabić. Na szczęście nie. A w tej nowej wersji jest niebieski ogień. On jest tak ładny. Znaczy...
Znaczy, nie że super ładny, ale mi się bardzo podoba. Tak jest w końcu coś nowego. Sam kwarc mi zniszczył, cały kwarc mi zniszczył. Dobra, ogień zgaszony i kopiemy dalej. No dobra, dwudziesty siódmy level. Witaj, dzień dobry. Ej, portal mi zniszczył. Ja nie mam zapali... Nie, jak ja mam wrócić? On mi zniszczył portal. Jak ja mam wrócić bez zapalniczki? Ja nie wierzę. Jak on mi portal mógł zniszczyć? Skąd ja mam zabrać żelazo w netherze? No, z żwirem nie będzie problemu, no bo już nawet mam ten flint. Ale skąd ja znajdę żelazo w netherze? Jakby była złota zapalniczka, to... Skąd ja mam zabrać żelazo w netherze? Ej, nie wiem co robić. Naprawdę nie wiem co robić. Żelazo w netherze. Prędzej ja to dziesięć razy umrę niż m-, mogę niby umrzeć. Wtedy sobie wrócę po itemy. Ale level stracę. No kurde. Tak nie może być. A zabrałem ten... Nie zabrałem. Jezus, i co teraz mam zrobić? dwudziesty ósmy level, prawie dwudziesty dziewiąty. Nie, no nie znajdę tego żelaza na netherze, muszę umrzeć. To nie wbiję trzydziestego, będę levelować na kwarcu i gdy będę mieć trzydziesty, to już wam pokażę. A w domu stworzymy resztę biblioteczek, o ile mi starczy. Choć nie mam skóry, no to dzisiaj nie wylewelujemy na trzydziesty poziom. Brawo, Max. Dobra, no to się zabijam. Zdejmę zbroję, żeby mi się... No. Ja nie wierzę. dwudziesty ósmy level tracę. I umarłem. Eee. Czemu mi się łóżko nie zapisało? Ja nie wierzę!
Ale gówniany dzisiaj odcinek. Zniszczyli mi kury i jeszcze muszę biec pół drogi do domu. Ja nie wierzę. Dobra. Robię cięcie, jak dobiegnę, bo itemy zaraz mi znikną. To się widzimy. Przynajmniej już pustynia jest i krowy, to zabiję od razu te krowy na skóry. Na skórę. Dobra. Dobra, widzowie. Jestem przy itemach. Stworzył się drugi portal w chujowym miejscu. I zobaczcie, który będę mieć level z dwudziestego ósmego. Szósty. Tyle nabijania tego walonego levela, by mieć szósty level. Idę kopać kwarc. Tylko po to, żeby mieć level i się widzimy zaraz. Dobra. Wbiłem już dwudziesty siódmy level. Teraz zostało tylko wbić dwa poziomy i będzie upragniony trzydziesty. A w domu... Yy, wróciłem do tego domu. Zebra-, odłożyłem tylko te rzeczy z krowy i od razu pobiegłem. Zabiorę sobie tego glowstone'a jeszcze. Przyda się na pewno. I jakiś, jakieś duże złoże kwarcu. To nie będzie duże, ale zawsze da expa. O. I mam nadzieję, że to chyba będzie ostatnie złoże, bo się wydaje nawet duże. Nie, jednak tylko cztery. O nie, jednak, jednak sześć. O więcej, o. Przez przypadek wykopałem ten bloczek i, i tutaj następne złoże. Będzie ten trzydziesty. Będzie, musi być. Nie będzie. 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 Dobra. Easy. Jest trzydziesty poziom. Dobra, to wracam do domu, bo nie wiem, gdzie jestem. I... nie wiem. Dobra. Zrobię cięcie i jak będę w domu, to spadłem. To się widzimy już przy enchancie. Dobra, widzowie. Wybudowałem oto takie pomieszczenie z enchantem. Będę jeszcze zbierać te książki, ale już mi się dzisiaj nie chce. Mm. Więc to już będzie koniec tego odcinka. Podsumowując, straciłem Basię, zostałem zamknięty w netherze bez powrotu. Wybudowałem pomieszczenie na enchant i zdobyłem plus dwie biblioteczki. Mam pięć skóry, ale trzcina jeszcze mi rośnie. O, tutaj. Chociaż nie, tak wyrosło, że mogę jeszcze chyba dwie biblioteczki dać. Więc super. Mm. Mam teraz więcej jedzenia. Ziemniaki zaczęły rosnąć w końcu.
Yy, więc ogólnie super. A was żegnam. O Jezu, o Jezu, co to za dziura jest? Trzcina mi to spada. Ja mam cave pod domem, ale ciekawe. Dobra. Co? Nie, nie umrę. Jezus. Nie wiem. Dobra, zabuduję się tak. Yy, dobra, widzowie, żegnajcie. Pa, pa, hej, hej.